Władze Szczytna starają się robić wszystko, żeby mieszkańcom żyło się tu jak najlepiej. Miasto organizuje między innymi cykliczne zabawy. To możliwość spotkania się z innymi ludźmi, a także gry, zabawy, quizy czy konkursy. Motywem przewodnim ostatniej potańcówki były walentynki, a każdy z uczestników miał okazję nauczyć się nowego tańca, walca angielskiego.
Dla nich jest to niezwykle ważna forma relaksu czy oderwania się od tego, co się dzieje, dzieje w domu. Często są to ludzie samotni, którzy chętnie przychodzą, spotykają się, nawiązują znajomości, nie siedzą w, nie siedzą w domach.
Takie zabawy są niezwykle ważne dla wszystkich starszych mieszkańców Szczytna. To właśnie w ich trakcie seniorzy mogą spędzić czas w doborowym towarzystwie, potańczyć ze sobą oraz poznać nowych przyjaciół. Imprezy cieszą się olbrzymim zainteresowaniem.
Jak widać na górze tutaj, dużo ludzi potrzebuje takich wyjść. I dla naszych seniorów jest to bodziec po to, żeby wyjść z domu, żeby chciało im się ubrać, gdzieś wyjść, poznać nowych ludzi.
Kocham taniec. Kiedy tylko mogę, to tańczę. A to jest bal walentynkowy. Także mało kiedy bywam na walentynkowym.
Uważam, że bardzo dobry pomysł burmistrz miał, ponieważ no, większość w dojrzałym, że tak powiem, wieku osób no, nie ma gdzie się w tej chwili pobawić, a takie imprezy uważam, że są bardzo fajne.
Bal walentynkowy to jedna z kilku atrakcji organizowanych w ostatnim czasie przez szczycieński samorząd. Ważnym wydarzeniem był coroczny, siódmy już walentynkowy piknik morsów pod honorowym patronatem burmistrza miasta Szczytno. Podczas trwania wydarzenia zbierane były pieniądze na leczenie Kasi ze Stowarzyszenia Morsy Szczytno. Hashtag Reset. Odbył się kiermasz ciast oraz licytacje.
Robimy imprezę na zasadzie, że nieważny u nas jest czas, tylko wzięcie udziału. Można przejść całą rodziną, przebiec. Dla, dla każdego na mecie czeka taki ładny medal.
Kolejnym ważnym wydarzeniem organizowanym przez władze Szczytna było pierwsze miejskie dyktando ortograficzne przeprowadzone w Miejskim Domu Kultury. Dyktando oraz quiz odbyły się z okazji Międzynarodowego Dnia Języka Ojczystego. Były też częścią obchodów trzystulecia nadania praw miejskich. Mistrzem ortografii miasta Szczytno dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku została pani Jolanta Rucińska, natomiast wyróżnienia otrzymały panie Mira Bukowiecka oraz pani Monika Kaszubowska.
Czy się spodziewałam? Absolutnie.
Absolutnie, dlatego że mam świadomość tego, że popełniłam błąd jeden, a podejrzewam, że komisja wychwyciła jeszcze jakiś. Ale widocznie zrobiłam najmniej błędów i dlatego wygrałam.
Szczytno nie zapomina również o swoich najmłodszych mieszkańcach. Za nami ferie zimowe, podczas których odbyły się liczne atrakcje, w tym trening piłki nożnej prowadzony przez burmistrza Krzysztofa Mańkowskiego. Wydarzenia organizowane przez Urząd Miasta Szczytno cieszą się ogromnym zainteresowaniem mieszkańców i sprawiają, że każdy znajdzie tu coś dla siebie.
Telewizja Kopernik. Kopernik kropka T V.